Po cudnym spotkaniu spędziliśmy nocleg na warszawskim kempingu, gdzie biesiadowaliśmy, kosztowaliśmy rekino ryby i gadaliśmy oraz śmialiśmy się prawie do rana. Ranek przywitał nas zimą, ale i dobrym nastrojem.
Ale bym miała znajomych.
Słuchajcie, zanim wyjedziemy, jeszcze chcę wam pokazać najmniejszy agregat prądotwórczy. Zobaczymy, jak to wygląda. Podobno jest najmniejszy. Zobaczymy, jaki jest głośny i zobaczymy wszystkie potrzebne nam rzeczy. Już Arti się rozpakowuje, zaraz będzie prezentacja. Taki malutki?
To najmniejszy.
Mamy test. Teraz będzie test ogniska, tak?
<laughs>
Będziemy rozpalać ognisko. Sprzęcik jest.
Powiedz mi, ile to kilogramów waży?
trzynaście.
Bo y, kolega mówi, że kolega mówi, że fajny agregator to pokaże.
No nie jest ciężkie. Nie, nie. Aj.
Honda dziesiątka, ona jest zarębista. Głos, to mnie
To jest najcichsza na rynku.
Je, je, je. No, no.
Tu jest osiemdziesiąt siedem decybeli, dwudziestka dwójka ma dziewięćdziesiąt decybeli, prawda?
Mhm. No to już jest różnica.
No. I
A powiedz mi teraz tak, bo wczoraj coś wspominałeś o, o y, jakiś taki konwerterowy, inwerterowy.
inwerterowy.
Dobra, i rozumiem, bo tu chodzi o to, że jak jest czuła elektronika w kamperze, żeby czegoś nie, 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 nie było jakichś przepięć, wahań, tak?
Wszystko możemy podłączyć. Tak, to jest agregat, tak samo jak Honda E U dwadzieścia dwa i, tak samo Honda E U dziesięć jest agregatem inwerterowym, który można podłączyć każdą elektronikę do niego.
Aha.
Każdą najbardziej czułą, czyli tak jak u nas w kamperach, można podłączyć wszystko.
Mhm.
No, jedno gniazdo co prawda tylko, ale można te agregaty połączyć przewodami i dwie takie Hondy E U dziesięć można połączyć razem i one będą wtedy podwójnej mocy, podwójną moc miały.
A, okej. Można je łączyć, super.
Można je łączyć tutaj za, za pomocą kable. Kable kosztują dwieście czterdzieści złotych i wtedy można to połączyć, prawda?
Dobra, e, ile litrów na ile czasu?
Mhm. Tak.
Spalanie zero przecinek trzy litra na godzinę.
I to...
Ja cię.
Czyli nic, wącha paliwo.
Czyli nic.
No, <laughs> wącha, na oparach.
Autentycznie.
A powiedz mi, na, na takim ciągłym, na takim...
Bo na oparach
osiem godzin ciągłej pracy na jednym tankowaniu wchodzi jeden przecinek dziewięć, dwa litry wchodzi praktycznie paliwa.
osiem godzin, hmm? No, no.
osiem godzin pracy na jednym tankowaniu.
osiem godzin. I teraz tak.
No
Jeżeli ustawimy go na pełną moc, to cztery godziny pracy.
ten, tak,
Aha.
Ale tu możemy ustawić system eko i będzie
okej.
Mhm.
chodził dwie, cztery, osiem godzin wtedy, prawda? I teraz tak, dziewięćset watów Yy, można pod niego podłączyć maksymalnie.
Rewelacja. No. Tak.
Najlepiej obciążyć go siedemdziesiąt pięć procent yy,
No.
Najbardziej eko
Tak.
mocy, czyli to będzie tak najbardziej ekonomicznie na niego, czyli te siedemset watów.
ekonomicznie. Mhm.
Tak.
Średnio pobór kampera jest przy ładowaniu akumulatorów około trzysta pięćdziesiąt. Więc w sumie
Tak.
O, no to śmiało, śmiało można.
praktycznie dwa kampery możemy.
Mhm.
Dokładnie. Ale to wiesz, włączasz po to, żeby se kampera podładować i jak masz go ten, no to dobra, robimy, robimy próbę, jak to będzie nam banglało.
Oczywiście. No dobra.
Co się, to prawda, tu się paliwo leje po bokach z tego, zaraz pójdzie płomień do góry, zobaczycie, będą efekty.
Tak, ale to zaraz. Nie.
<laughs>
Zawsze jak Daniel jest, to jakieś efekty, jakieś, jakieś, zawsze coś się dzieje, tylko
Zawsze coś się dzieje.
Zaraz wytrzemy.
ja nie wiem, dlaczego testujemy to przy werku, halo.
<laughs>
Ja nie wiem, muszę się zapytać, czy mamy już ubezpieczonego. Ale maszynka, ale maszynka.
Cześć, cześć. Stanie?
A nie dałem.
No.
Już nieużywany.
Dobrze, dobrze, to warto, to tak nie od razu Rzym zbudować.
No, come on.
Było fajnie, słuchajcie, akurat.
O, i teraz może co?
No, tego. Słuchajcie, mamy już od pół godziny próbujemy uruchomić to.
Nie.
Na pych może co? Na pych.
Na pyk!
<laughs> No.
Na pyk!
Jest, jest, jest.
Teraz tak, słuchajcie, zobaczcie.
Ona się uspokoi zaraz, nie? Bo ona na razie jest na ssaniu.
Tak.
Możecie posłuchać, jak to, jak to działa.
Ile ma
Te małe właśnie? To kampera podłączę.
dziewięćset watów mocy maksymalnej, ale najlepiej tak do siedmiuset pięćdziesięciu. Teraz to jest na ssaniu.
No, no.
A, czekajcie.
To są duże obroty, czy co?
Niech się rozgrzeje, nie?
A, rozgrzewamy ją, tak?
No, ale się rozgrzeje.
Dobra. Rozgrzewamy, żeby była rozgrzana dziewczyna. Jest na, napis, głosi osiemdziesiąt siedem decybeli. osiemdziesiąt siedem decybeli. My ją teraz rozgrzewamy, zobaczyć, jak ona pracuje na tym trybie eko. Bo to tak naprawdę tryb eko nas interesuje. O, ej, ja miałem takiego komara.
Ale ładnie pyka.
No.
Takiego komarka miałem. Autentycznie jakiś skuterek.
No z tej strony troszeczkę głośniej, od strony tłumika, ale tutaj od przodu naprawdę jest cichutko. No.
Nie, szczerze?
No, fajny, fajny, fajny bajer.
Szczerze, super, super sprawa. Ja naprawdę o niej wiele razy słyszałem. Ja ją brałem pod, pod uwagę, ale był okres taki, że to był okres pandemii. One były nie do zdobycia. Nie do zdobycia.
Schodziły jak świeże bułki?
Tak, były nieosiągalne. W ogóle wszystkie te były nieosiągalne, ale wszyscy...
No tak, tak, to był ciężki czas.
Gdyby nie pandemia, na bank byśmy coś takiego wozili ze sobą. Ile chodzi paliwa do środka? Słuchaj, osiem, dwa litry do środka przez osiem godzin.
Dwa litry! Dwa litry.
osiem godzin. Przecież na osiem godzin to no nie sobie. No, to ciężko powiedzieć. Ej, no dobra, no i patrz. I teraz, teraz słuchajcie, ona jest tam, my jesteśmy tu, kabel dwadzieścia metrów, szczerze, można spać.
No.
No, ale wiadomo, jak jesteś gdzieś tam na dzikusie, to, to jest taki spokojna głowa, tak?
Czy nawet...
Teraz włączę pełną mocą, bo to jest półintegra.
No, no. Dobra, okej.
Dobra, mamy eko przetestowany. To wam powiem, to można przetestować. Naprawdę. I teraz jest pełna moc.
Okay. Ej, bez...
Nie ma to.
Nie ma różnicy.
Ej, no, może nie włączyłem. Na pewno włączyłeś?
Jest?
Włączyłem.
No.
Ej, to nie ma różnicy.
Nie ma różnicy.
Ty samochód
O!
A, teraz!
Teraz.
Oj.
Oj. Nie, bo ja mało paliwa.
Aha, dobra, no tak, tak, tak.
Okej.
No ale przetestowaliśmy.
Nie. No fajnie, super. Ja powiem szczerze, gdyby nie pandemia, miałbym tak.
Słuchajcie, jeśli macie doświadczenie albo macie porównanie z innymi agregatami prądotwórczymi, to dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście coś takiego, może używacie, warto może kupić, czy, czy wypożyczyć sobie, jak się takie, takie rzeczy sprawują, może jakieś inne modele byście polecili, także dajcie znać w komentarzach.
A, bo ty w Norwegii, a...
To my nie wiedzieliśmy.
Musi być tam fajnie, co?
I tu się miną, ej, i tu się miną. Nie ruszajcie się z miejsca. Tak zrobię. Łukasz, chodź kolejny.
Ale
No, słuchajcie, my przyjechaliśmy oddać kampera. Jeśli będziecie oddawać kampera, musicie pamiętać o tym, że trzeba opróżnić szarą wodę, wyczyścić toaletę. I akurat w naszym przypadku, bo już jest zima, więc musieliśmy zrzucić wodę użytkową. Co mogę powiedzieć na temat tego kampera? Dużo miejsca, bardzo duży kamper, no i inna specyfika jazdy. Z tym trzeba się pogodzić i do tego trzeba się przyzwyczaić. A co najważniejsze, trzeba takiego kampera sobie wynająć przed wyjazdem urlopowym na weekend. Ponieważ jeśli wynajmujecie takiego kampera, nigdy wcześniej nie spaliście w kamperze, to musicie się przyzwyczaić do wszystkich dźwięków i musicie się przyzwyczaić do jazdy. Różni się od zwykłego auta, czy nawet naszego busa. Dobra, słuchajcie, my idziemy oddać kluczyki, ale jeśli chcielibyście kupić sobie kampera, to również możemy tutaj kupić kampera. Dobra, idziemy do środka.
Zaczynam. Panie Arturze, dziękujemy bardzo za kampera, jesteśmy zachwyceni. E, tylko jeszcze teraz proszę mi powiedzieć, co będzie, gdybym chciała kupić? Czy też macie w sprzedaży kampery?
Tak, oczywiście mamy w sprzedaży. E, mamy kilka marek. Pierwsza to jest Globe Traveler, e, polska marka, e, zresztą Sobiesława Zasady. E, następnie mamy Adrię, cały przegląd od campervanów po półintegry, integry i, i przyczepy.
Mhm.
Mamy także niemieckie marki jak Hymer, Bürstner czy Carado. I można to wszystko u nas kupić.
No dobra, bo załóżmy, że ja, mi nie mówią nic nazwy, chociaż są mi znajome, ale nie na tyle, żebym wiedziała, na czym polegają te marki. E, to proszę mi powiedzieć, rozumiem, że nawet ktoś, kto nie ma pojęcia o tym, ale zakochał się w karawaningu e, i wynajął sobie tak jak my na weekend i już wie, że to to, czyli chce iść to dalej i chce teraz kupić sobie tego swojego wymarzonego kampera, to co ja muszę wiedzieć, przychodząc do Was, e, no właściwie tak od zera zacznijmy, czyli przychodzę, dzień dobry, przyszłam kupić kampera.
Powiem tak, nie musisz nic wiedzieć, bo to my mamy wiedzieć i my mamy Tobie pomóc wybrać właściwego kampera, tak?
No właśnie.
Więc najpierw w ogóle zaczniemy od tego, ile osób, w ile osób chcecie podróżować, tak? Czy będziecie jeździli ze zwierzętami, po jakich regionach e, świata chcecie jeździć, e, dzieci, nie wiem, czy będziecie jeździli wspólnie, czy chcecie mały, duży automat. Opcji jest naprawdę bardzo wiele i raczej to jest naszą rolą, żeby Wam pomóc wybrać właściwego kampera.
No dobra, czyli załóżmy, że doszliśmy do wniosku, że to jest ten kamper i ja go chcę teraz kupić, konkretny model. I jak wygląda finalizacja i na ile mniej więcej muszę się przygotować, jak wygląda kwestia zaliczki, oczekiwania, czy macie je od ręki?
Mamy część modeli oczywiście już skonfigurowanych i na, na placu u nas.
Mhm.
Tak samo na przykład te samochody, które są w wypożyczalni, to możemy też je sprzedać, bo mamy też taki system try and buy, więc na przykład jeżeli komuś się spodoba jazda tym kamperem konkretnym, no to potem mamy też możliwość go od razu sprzedania.
Aha, okej.
Więc można powiedzieć, że mamy auto od ręki, bo jest nawet zarejestrowane. To jest pierwsza z opcji. Druga oczywiście to, co, co mamy na placu, więc to jest kwestia tylko dokonfigurowania go, czyli uzbrojenia, nie wiem, w klimatyzację, na przykład markizę, czy jakieś inne akcesoria, czy na przykład przetwornicę. I powiedzmy sobie, nie wiem, potrzebujemy dwóch, trzech tygodni na zarejestrowanie i na, na odbiór takiego auta, bądź możemy dla Was specjalnie skonfigurować kom-, spersonalizowany model kampera, czyli możemy sobie krok po kroku przejść całą listę wszystkich dodatków i wtedy możecie go zamówić. Wtedy jest oczywiście dziesięć procent wpłaty zaliczki, a, a całą resztę przy odbiorze auta.
Powiedz mi takie widełki, bo rozumiem, że to jest oczywiście kwestia indywidualna, ale ktoś, kto marzy o zaku-, kupnie kampera, z jaką, jakim kosztem, powiedzmy, maksymalnym musi się liczyć?
Z maksymalnym czy z minimalnym?
Znaczy, znaczy minimalny, mam na myśli taki maksymalny w sensie, że nie, y, gołą wersję, ale już taką uśredniona cena takiego ba-, najbardziej pospolitego modelu, może w ten sposób.
<laughs> To powiem tak o, o marce Sun Living, to jest też marka Adrii i tam ceny kamperów zaczynają się od trzystu czterdziestu tysięcy złotych i to jest start. I one są bardzo fajnie już wyposażone, mają na tyle dużo opcji, chociażby już mają standardowo markizę, co też nie jest bez znaczenia. Więc to jest, powiedzmy sobie, ta najniższa taka cena. A limit górny można powiedzieć, że prawie nie istnieje.
Nie istnieje. <laughs> Dokładnie. Czyli, y, kupuję kampera, pomagacie później serwisować mi go, czyli jestem pod Waszą opieką dalej.
Tak, oczywiście, że tak, bo oprócz tego, że mamy salon sprzedaży, to mamy także serwis, więc przeglądy wszystkie u nas się przechodzi.
Mhm.
Oczywiście jeżeli chodzi o zabudowę, no bo przegląd jakby tego, tej części silnikowej, no to wiadomo, mamy u producenta, czyli jeżeli mamy bazę Mercedesa, no to na przegląd jakby jedziemy do, do Mercedesa, ale przegląd e, zabudowy, no to jest już nasza rola.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że będę zaopiekowana <laughs> na tej zasadzie, jako właścicielka kampera oczywiście.
I cała obsługa też gwarancyjna. E, dokładnie tak. Dokładnie tak.
To w takim razie my będziemy dojrzewać. Dzięki bardzo za informację.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Słuchajcie, my już jesteśmy na peronie na zachodnim.
Na szczęście powrotna podróż do Norwegii była spokojna i teraz pełni energii zaczynamy nowy projekt pod tytułem Przebudowa kampera. Zostańcie z nami. Zapraszamy.